Jeżeli masz dolegliwości bólowe bez ustalonej przyczyny, zawroty głowy, gdy patrzysz do góry, drętwienie małego palca z prawej, z lewej strony bądź z obu stron, uczucie ścisku w gardle i uczucie, jakby ktoś ci wbijał w sam kark jakąś szpilę albo gwóźdź, to przyczyna Twoich dolegliwości może znajdować się w przejściu szyjno-piersiowym. Jest to miejsce, gdzie kończy się szyja, a zaczynają się plecy. I jest to węzeł komunikacyjny między górą a dołem dla naczyń i dla nerwów. Mam dla Ciebie bezpieczną mobilizację, która pomoże Tobie pozbyć się tych dolegliwości. Do tej mobilizacji potrzebujesz tylko kawałka ściany. Dochodzisz do ściany tyłem, dajesz ręce na boki i starając się utrzymać głowę w poziomie, sięgasz raz prawą ręką jak najdalej i raz lewą ręką jak najdalej. I wykonuj to ćwiczenie trzydzieści razy. W trakcie ćwiczenia nie powinny występować ostre dolegliwości bólowe. Zwróć szczególną na to uwagę. Jeżeli występuje ból, to nie wykonuj tego ćwiczenia. I daj mi znać w komentarzu, czy pomogło.